Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią głębin, a Duch Boży unosił się nad wodami. I rzekł Bóg: niech stanie się światłość, i stała się światłość. Bóg widział, że światłość była dobra, i oddzielił światłość od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak nastał wieczór i poranek, dzień pierwszy. I rzekł Bóg: niech powstanie sklepienie pośrodku wód i niech oddzieli wody od wód. I uczynił Bóg sklepienie i oddzielił wody pod sklepieniem od wód nad sklepieniem. I tak się stało. Sklepienie nazwał Bóg niebem. I nastał wieczór i poranek, dzień drugi. I rzekł Bóg: niech zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce, aby się ukazała powierzchnia sucha. I tak się stało. Powierzchnię suchą nazwał Bóg ziemią, a zgromadzenie wód nazwał ta morzem. I widział Bóg, że to było dobre. Potem rzekł Bóg: niech ziemia wyda roślinność, ziele wydające nasiona, drzewa owocowe, które wydają owoce według swojego rodzaju, w których jest nasienie. I tak się stało. Ziemia wydała roślinność, ziele wydające nasiona według swego rodzaju i drzewa, które rodzą owoce, w których jest nasienie według ich rodzaju. I widział Bóg, że to było dobre. I nastał wieczór i poranek, dzień trzeci. I rzekł Bóg: niechaj powstaną światła na sklepieniu niebios, aby oddzielały dzień od nocy i były znakami dla oznaczenia świąt, dni i lat. Niechaj będą światłami na sklepieniu niebios, aby oświecały ziemię. I tak się stało. Uczynił Bóg dwa wielkie światła. Większe światło, aby rządziło dniem, i mniejsze światło, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy. I umieścił je Bóg na sklepieniu nieba, aby świeciły nad ziemią, rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. I widział Bóg, że to było dobre. I nastał wieczór i poranek, dzień czwarty. I rzekł Bóg: niechaj wody zaroją się istotami żyjącymi, a ptactwo niech lata nad ziemią pod sklepieniem nieba. I stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkie poruszające się istoty żywe, którymi zaroiły się wody, według ich rodzajów, oraz wszelkie ptactwo skrzydlate według jego rodzaju. I widział Bóg, że to było dobre.
I pobłogosławił je Bóg, mówiąc: bądźcie płodne i mnóżcie się, i napełniajcie wody w morzach, a ptactwo niechaj się rozmnaża na ziemi. I nastał wieczór i poranek, dzień piąty. I rzekł Bóg: niech ziemia wyda istoty żywe według ich rodzajów, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według ich rodzajów. I tak się stało. I uczynił Bóg dzikie zwierzęta według ich rodzajów, bydło według ich rodzajów i wszelkie zwierzęta pełzające na ziemi według ich rodzajów. I widział Bóg, że to było dobre. I rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam, aby panował nad rybami morskimi, nad ptactwem nieba, nad bydłem, nad całą ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. I błogosławił im Bóg, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, i napełniajcie ziemię, i czyńcie ją sobie poddaną. Panujcie nad rybami morskimi, nad ptactwem nieba i nad wszystkimi zwierzętami, które poruszają się po ziemi. I rzekł Bóg: oto daję wam wszelką roślinę wydającą nasiona na całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie, niech będą dla was pokarmem, a wszelkim zwierzętom ziemskim, wszelkiemu ptactwu niebios i wszystkiemu, co pełza po ziemi, co ma w sobie tchnienie życia, daję na pokarm wszelką roślinę zieloną. I tak się stało. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I nastał wieczór i poranek, dzień szósty. Tak zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie zastępy ich. I ukończył Bóg w dniu siódmym dzieło, którego dokonał, i odpoczął w dniu siódmym po całym dziele, którego dokonał. I błogosławił Bóg dzień siódmy i uświęcił go, bo w nim odpoczął po całym swoim dziele, które Bóg stworzył i uczynił. Oto są dzieje stworzenia nieba i ziemi, gdy zostały stworzone. W czasie, gdy Pan Bóg uczynił ziemię i niebo, nie było jeszcze żadnego krzewu polnego na ziemi, ani żadnej rośliny polnej nie wyrosło, bo Pan Bóg nie zsyłał deszczu na ziemię i nie było człowieka, aby uprawiał ziemię.
I wyszła woda spod ziemi i nawodniła całą powierzchnię gleby. I ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. I człowiek stał się istotą żyjącą. A Pan Bóg zasadził ogród w Edenie na wschodzie i tam umieścił człowieka, którego stworzył. I sprawił Pan Bóg, że z ziemi wyrosły wszelkie drzewa, przyjemne dla oka i dobre do jedzenia, a pośrodku ogrodu drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła. A rzeka wypływała z Edenu, aby nawadniać ogród, i stamtąd dzieliła się na cztery odnogi. Imię pierwszej z nich Pison, która opływa całą krainę Hawila, gdzie znajduje się złoto, a złoto tej krainy jest dobre. Tam jest także żywica wonna i kamień onyksowy. Imię drugiej rzeki Gichon, która opływa całą krainę Kusz. Imię trzeciej rzeki Hidekel, która płynie na wschód od Aszszuru. Czwarta rzeka to Eufrat. I wziął Pan Bóg człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. I rozkazał Pan Bóg człowiekowi: z każdego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Potem rzekł Pan Bóg: nie jest dobrze, aby człowiek był sam. Uczynię mu odpowiednią pomoc. Ukształtował więc Pan Bóg z ziemi wszelkie zwierzęta polne i wszelkie ptactwo nieba i przyprowadził je do człowieka, aby zobaczyć, jak je nazwie. I każde stworzenie, które człowiek nazwał, tak się nazywało. I nadał człowiek imiona wszelkiemu bydłu, wszelkiemu ptactwu nieba i wszelkim zwierzętom polnym, ale dla człowieka nie znalazła się odpowiednia pomoc. Wtedy Pan Bóg zesłał głęboki sen na człowieka, a gdy ten spał, wyjął jedno z jego żeber i miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z człowieka, zbudował niewiastę i przyprowadził ją do człowieka.